Hejka wszystkim, ja jestem Pozyczka7, a to jest kolejny odcinek z BlockStarPlanet i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam naprawdę dziwną część dolną z koła fortuny, także jeżeli jesteście ciekawi, możecie zostawić łapeczkę w górę, a ja już nie będę przedłużać, no i zapraszam Was w sumie już do oglądania. Okej, jesteśmy sobie tutaj i zobaczcie, jest to właśnie to, jest według mnie to naprawdę dość dziwne, zaraz Wam pokażę dlaczego. I sobie wymieniamy to na żetoniki i okej, zobaczcie, wchodzimy sobie w moje części dolne i coś, co mnie zdziwiło, po raz pierwszy możemy sobie model po prostu ulepszyć. Po raz pierwszy rzecz z koła fortuny można ulepszyć i to jest według mnie naprawdę spoko. Mamy tutaj 100 diamentów i 10 tysięcy dla VIP-a. Wow, powiem Wam tak szczerze, że właśnie jestem zdziwiona tym, że możemy po raz pierwszy ulepszyć jakąś część dolną z koła fortuny. Jest to naprawdę bardzo fajne. I zobaczcie, mamy tutaj za 100 diamentów i 10, ale ja póki co nie będę kupowała żadnej. Zostawimy sobie taką, jaka jest. No i dobra, lecimy sobie i jesteśmy, czekajcie. No i spójrzcie, jak to w ogóle wygląda, jak się chodzi tym, to wygląda tak, jakby druga noga po prostu kulała, jakby nam się coś stało w tą drugą nogę. Spójrzcie, jak to naprawdę dziwacznie wygląda. Stoimy tak sobie, chodzimy, to wygląda to naprawdę dość dziwnie. Spójrzcie, jak to chodzi właśnie, tak jakby podskakiwałam. I zobaczcie, tutaj na skinie nie wygląda to no za ładnie. No myślę, że chyba można zmieniać kolor tego buta, nie zerknęłam, ale nie wygląda na skinie to zbyt ładnie. Ale są osoby oczywiście, którym się to podoba. No i dobra, spójrzcie, jak to podskakuje, ma takie zwolnione również tempo i to kosztowało 150 biletów, także nie jest to jakoś super dużo, ale powiem Wam tak szczerze, że no jest to troszeczkę dziwaczne. No naprawdę to jest tak dziwne, ma tempo jeszcze takie zwolnione, no bo zobaczcie, no tutaj nie wygląda na skinie właśnie tak jak mówiłam już za ładnie, takie średnie to jest na tym skinie, ale tutaj w sumie tak grając to nie wygląda aż tak źle. Czy się dobrze na tym gra? Tak szczerze Wam powiem, że nawet wygodnie jest z tą częścią dolną. Wiadomo, nie jest jakoś super, ale najgorzej też nie jest. I za momencik może sobie w sumie kupimy, ulepszymy sobie tą część dolną. Tak się zastanawiam, tak, ulepszymy ją sobie i wydam 10 tysięcy na odcinek specjalnie dla Was, żebyście wy się cieszyli. Także no koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę do góry. A ja sobie tutaj zmienię kolor, bo zobaczyłam, że faktycznie można zmieniać kolor. Zrobimy sobie różowy niezbyt, zielony weźmiemy taki, jaki mam czapkę. Ja, jak to wygląda, ten złoty, powiem wam tak szczerze, <laughs> Jak to teraz wygląda? Ej, dziwaczne to jest. Idziemy na moją szkołę, bo tam jest po prostu szaro i najlepiej będzie widać. Jak to wygląda, spójrzcie. To jest naprawdę tak dziwne. Chyba już wolałabym, żeby to było brązowe. Na skinie wygląda to dużo gorzej niż tamto. Tak, brązowe byłoby chyba już dużo lepsze. Ale spójrzcie, jak chodzimy, to praktycznie no nie ma żadnej różnicy, tylko po prostu macie złotą tutaj nóżkę, a tam nóżka była drewniana. Także tylko w sumie to się różni, ale obie są po prostu dziwne. Ale najdziwniejsze jest to, że możemy sobie po prostu rozbudować tą część, możemy sobie dokupić, żeby była ona lepsza, ulepszyć ją można. Po raz pierwszy z koła fortuny i to jest dla mnie naprawdę bardzo dziwne. Ale no spójrzcie, jak stoję, to tak dziwacznie to wygląda. Także moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli on wam się spodobał, możecie zostawić łapkę do góry. No i cześć!